Catwoman nie ma specjalnego szczęścia do figurek. Jest ich co prawda sporo w obiegu, zwłaszcza w ostatnim czasie, jednak chyba żadna do tej pory nie potrafiła połączyć dwóch kluczowych dla tej postaci cech. Bardzo kobiecego, smukłego wyglądu i gibkości wyrażonej przez ponadprzeciętną pozowalność. Zobaczymy, jak to się udało wydanej przez DC Collectibles Catwoman z linii Designer Series w interpretacji Grega Capullo. Capullo to obecnie najbardziej prominentny rysownik odpowiedzialny za Batmana z przyległościami i zdecydowanie trafia w moje gusta. W przypadku Catwoman nie jest inaczej. Raczej pozbawione detali ciało jest bardzo smukłe i proste, nieprzeładowane szczegółami. Nogi Catwoman są naprawdę długie, co potęgują wysokie obcasy. Obcasy, które w połączeniu z małą powierzchnią podeszw sprawiają, że strasznie trudno ustawić tę figurkę i ma ona tendencję do obalania się co i rusz. W dodatku nogi wyrzeźbione są w nieco łukowaty sposób, co trzeba brać pod uwagę przy każdej pozie. Cały strój jest matowy, a nie błyszczący, jak to często bywa, i jest to moim zdaniem kierunek bardzo dobry. Srebrny zamek jest tym razem zapięty pod szyją, nie wywalając nam dekoltu pod nos. Zamek i zwłaszcza zapięcia na butach bardzo odznaczają się srebrną farbą na matowym tle i aż wyskakują do nas, skupiając na sobie wzrok. Kontrast i staranne malowanie tych elementów działają w tandemie znakomicie. Oddzielnym tematem, dość kontrowersyjnym, jest głowa. Nie jestem wielkim fanem aż tak dużych gogli przypominających oczy muchy. Jeżeli dodamy do tego złoty kolor, to nieco przytłaczają one całą twarz. Zaś rzeźba odkrytej części twarzy jest bardzo dobra i bardzo ostra. Wyrzeźbiona została w dokładny sposób. Mamy też odrobinę czerwieni na ustach. Wolałbym mieć zdejmowane gogle, nie ukrywam, ale ogólnie rzecz biorąc twarz tej figurki bardzo przypadła mi do gustu. Catwoman mierzy jakieś 17 cm do czubka uszków, więc jest to poniżej 7 cali, ale zdecydowanie ta figurka pasuje bardziej do skali 7-calowej niż 6-skalowej. Jeżeli chodzi... 6-skalowej, 6-calowej rzecz jasna. Jeżeli chodzi o artykulację, to głowa jest na stawie kulkowym. Mamy tutaj pełen obrót. Niestety do góry i do dołu tylko odrobinę. No i mamy też lekkie wychylenie na boki. Nie urywa to zdecydowanie niczego, ale jest dość przydatne w wielu pozach. Mogłoby być lepiej, tragedii nie ma, tragedia będzie później. Dalej, w barku możemy wychylić na tyle, więcej bym nie proponował i mamy pełen obrót dookoła. Znowu jest spoko. Nie ma obrotu w bicepsie, to już wielce nie spoko. Nie ma obrotu w łokciu. W łokciu jest tylko zgięcie, niecałe 90 stopni. Obrót dopiero jest w jej rękawicy i znowu w nadgarstku nie ma nic.
Przeciętnie czyż poniżej przeciętności. Dalej, nie ma nic tutaj w korpusie, nie ma nic w pasie. Więc robi się coraz gorzej, a już wisienką zupełnie na torcie są jej biodra. Bowiem jej biodra mogą wychylać się do przodu. Całkiem daleko. Mogą wychylać się do tyłu. Nawet dalej. I to wszystko. Jak można takiej postaci dać taką artykulację, która nas cofa do czasów DC Direct? Po prostu nie da się z tym niestety za wiele zrobić. Nie da się z tym prawie nic zrobić, jeżeli chodzi o pozowalność, jakieś pozy, które miały przypominać właśnie włamania i gibkość tej postaci. Jest to porażka, jeżeli chodzi o departament pozowalności. No dobra, lećmy dalej. Mamy obrót w udzie. W związku z tym, że ona jest taka matowa, nawet specjalnie nie psuje nam tutaj rzeźby. W kolanie mamy jakieś znowu poniżej 90 stopni i mamy obrót w bucie. W stopie nic i jak widzicie, przez to, że jest taka wygięta, ciężko stoi, ciężko się pozuje, ogólnie jest ciężko. Wszystko to sprawia, że Catwoman wygląda dobrze, jak stoi. Natomiast ustawienie jakichś póz licujących zwinnemu włamywaczowi jest tutaj niemal niemożliwe. Zakrzywienie nóg, o którym wspominałem wcześniej, czasami gra na naszą korzyść, ale czasem jest naszym wrogiem, gdy ustawienie nóg zaczyna wyglądać bardzo nienaturalnie. Jak widzieliście, Catwoman ma dwie różne dłonie. Rozczapierzoną z ostrymi pazurami i otwartą do trzymania bicza, który jest jej jedynym akcesorium. Bicz jest naprawdę fajny. Wykonany z gumowatego plastiku, więc możemy nim posmagać czy obwiązać inne figurki, a w dłoni kobiety kota leży bardzo pewnie. I z tym biczem czy pejczem aż chciałoby się ustawić wiele dynamicznych póz, no ale się nie da. To, co jest największą wadą tylu Catwoman z przeszłości i w kapulowskiej wersji pozostaje w mocy. Czy przez tą skopaną artykulację uważam tę figurkę za całkowitą porażkę? Nie. To wciąż jest pięknie wykonana figurka, która prezentuje design Catwoman, który bardzo mi się podoba. Na półce stojąc, czy dzięki podstawce, może wyglądać świetnie. Jednak gdyby ktoś mnie zapytał, ej, jaką figurkę Catwoman polecasz mi na 100%, no to nie mógłbym z czystym sumieniem powiedzieć, bierz tę kapulowską. Po prostu ta pozowalność jest dla mnie zbyt ważną częścią postaci. No nic, może przy następnej Catwoman uda się to lepiej. Tyle dzisiaj ode mnie. Jak zwykle zachęcam Was do zostawienia komentarza, kliknięcia łapki i obejrzenia innych materiałów na kanale. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.